Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. O, kto to przyszedł? <laughs> Ktoś to przyszedł, się ustawił tutaj. <laughs> Kto to? Chcesz powiedzieć wiewiórki i bobry? Możesz. Nie? <laughs> Dobra. Witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, kilka przebitek na sam początek z wczorajszego, ale naprawdę króciusieńko, dosłownie brief i jesteśmy już dzisiaj. Zapraszamy was do oglądania i życzymy miłej zabawy. Tak, Juny? Nie pogadała, ale się pokazała. Zgodnie z zapowiedzią będziemy robili sobie małego grilla, ale jeżeli myślicie, że będę was zanudzał tym, jak rozpalam go, to macie rację. Yy, podłożyłem tego drewienka, które dzisiaj zebrałem trochę. Marcin dorzucił tutaj liście i już mamy ognisko. A z ogniska krótka droga do tego, żeby mieć gotowego grillika. Yy, Przemówiłem ci, Marcin, już o tym, przykro mi, obcięło nam dwie ostatnie minuty naszej rozmowy. Może kiedyś dokończymy. Te sekrety, które padły w tych ostatnich dwóch minutach, muszą zostać na kiedy indziej.
Dokładnie. Tam, jest, tam są strategicznie ważne informacje.
No trudno, co zrobić? Yy, to co, no to jeszcze pozwolimy oczywiście zajrzeć do garów. Co tutaj u nas yy, dzisiaj gra. A gra tak typowo po khmersku. Sharing, sharing, sharing. Są warzywa, jest dużo owoców morza, jest trochę mięsa. Jesteśmy my i mam nadzieję dobry nastrój, dobra zabawa. No, to zaczynamy. Zmiana e, szefa grilla.
Szefa kuchni.
Teraz szefa kuchni, teraz mi przejęła pałeczkę. E, Marcin przed chwilą zabawiał dzieci, ale wrócił. Może coś zjeść.
Oj, nie, na pewno.
Bo <laughs> jeść jest ciągle co, a już nie ma mocy przerobowych. E, także jest naprawdę super. Gdzie jest światełko? Tutaj. E, jest naprawdę bardzo miło spędzony czas e, i fajnie mieć, e, fajnie mieć Polaka w, w mieście. To mimo że e, widujemy się nieczęsto, to jednak e, te spotkania mają e, duży charakter gatunkowy, że się tak wyrażę. No i pojechali sobie. E, Mi z Marcinem i Jacobem wrócili do domu, a dziewczyny, <laughs> czyli Tharong i Juny, wzięły motor, wzięły moją kartę do bankomatu i wyruszyły w miasto. Przejażdżka na dobre spanie, na złapanie trochę świeżego powietrza. Rozumiem to i szanuję. Ja natomiast no po prostu muszę się zabrać za sprzątanie stołu, bo tak nieładnie byłoby zostawić. Także ja sprzątam, a dziewczyny niedługo wracają. Mamy poranek, mamy zatem śniadanie. Na śniadanie przygotowałem mi Tharong sałatkę, specjalnie dla mnie tylko, jajko sadzone. I tutaj mam kawałek wieprzowiny obsmażonej. A Juny? A co Juny ma?
ញ៉ាំមួយម៉ាមី
A Juny je razem z mamą omlet z ostrygami i troszkę kurczaczka. A pod spodem ryż widzę jeszcze się chowa. No, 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 na wypasie. Super. Pokazywałem wam śniadanie, pokażę wam też i obiad. No i oczywiście zaparowanko. Momencik, momencik.
Już lepiej? Niewiele. Przepraszam najmocniej. Yy, Coż tutaj się będzie gotowało? Czy już się gotowało? Tylko przykręciłem teraz mocno ogień. Robię zupę na kurczaczku yy, i oprócz yy, warzywek, takich tradycyjnych jak marchewka czy rzodkiew, dodałem yy, kapustkę kiszoną, którą robimy w tej chwili. Ona jest jeszcze dość młoda w smaku, czy nie jest jeszcze tak bardzo mocno kwaśna. Na takiej nie bardzo kwaśnej kapuście kapuśniaczek. Taka historia dzisiaj dogadzam sobie. Nie oglądam się na Tharong, nie oglądam się na Juny. Moje smaki. Także już zawczasu mówię, smacznego. Kapuśniak już jest w talerzu. Ja tak dość nietypowo, może mało po polsku, e, troszeczkę prażonej cebuli, cebulki na sam koniec jeszcze sobie dodałem. I jadę. Nie miałem pomidorów żadnych, bo pewnie dodał trochę. Dobre, nie jest kwaśne, tak jak taki kapuśniak prawdziwy, kwaśnica, no bo taka kapusta kiszona jeszcze nie jest bardzo kwaśna, ale jest całkiem, całkiem niezłe. I proszę bardzo, e, również Tharong będzie jadła kapuśniak. Zobaczymy reakcję. O, to siorbnęła.
Oh, so good.
Dobre? Tak? Really?
I put some chili.
<laughs> Dobre? Mm. Dodam sobie troszkę chili. To co? Smaczne. Zjadłem, zjadłem zupę całą i <laughs> mówię do Tharong, pyszna zupa, dziękuję kochanie bardzo. Zapomniałem, że to ja robiłem. Zbieramy się szybciutko z domu. E, chcemy zdążyć przed deszczem, bo zanosi się na, na to, że będzie padało, a chcemy, żeby Juny sobie troszkę na świeżym powietrzu spędziła czasu, więc weźmiemy chyba jej rowerek i pojedziemy przed budynek pani gubernator przy Riverside. Tam sobie na tym wielkim placu będzie mogła pośmigać troszkę. Także zapraszamy, zapraszamy. I jesteśmy już na Riverside. Dawaj, ruszaj. Najgorzej jest ruszyć, co? Dobra, tata ci trochę pomoże. I teraz zasuwaj. I już, pedałuj. Elegancko. Bardzo przyjemnie, bo jest w ogóle nie ciepło. <laughs> Czy ciepło jest, ale nie jest gorąco. No ale to zbliżająca się właśnie zmiana pogody. A pokażę wam to później, jak będziemy wracali. Chyba content pcha mi się do Kokongu. Pięknie cieszy mnie to. <laughs> Poczekaj, z tej strony cię sfilmuję, będzie lepsze światło. Proszę, kochanie. <laughs> Proszę, proszę, coś się dzieje w budynku pani gubernator, bo wszędzie dookoła poparkowane samochody.
Eee, policja przed wyjazdem do bramy. No, no, coś tam się, coś tam się dzieje. Coś kombinują, ale ja nie to chciałem wam pokazać. To może jeszcze nic nie oznaczać. To może oznaczać po prostu zaparkowaną ciężarówkę tutaj. Ale ta ciężarówka wypełniona jest jakby barierkami. No właśnie, te barierki mogą być, służyć po to, żeby oddzielić na przykład protestujących od budynków, a być może jest to pierwszy z wielu wozów, które przyjadą, żeby zbudować nam tu scenę, żebyśmy tutaj mieli jakąś kolejną imprezę, kolejny festyn. Zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijała. Ja preferuję festyn. Tak, kochanie.
Show me.
Pokaż. Zablokowałeś się tu na nierówności? Dawaj, proszę bardzo, już. Co to wariatuncio robi? Usiadła na bagażniku zamiast na siodełku i <laughs> pedałuje. Co za wariatka.
Maybe she want to ride the big bike, you know?
A, she drive, I was... Zastanawiałem się, dlaczego ona tutaj przyjeżdża, a tutaj żeśmy motor zaparkowali. To już koniec podróży.
Ta, mommy will take the bike.
No dobra.
Okay, bye bye.
To lecimy. O, ale ty jesteś silna. Ale to chyba za wysoko będzie dla ciebie.
Take my bye, my booty.
<laughs> Pomóc ci?
She can do it?
Uuu, majko. Ja cię kręcę, Juny, jaka ty jesteś już duża dziewczyna.
Wow.
To już po prostu ręce opadają. A i dalej jedziesz. Dobra, to ja dla ciebie zatrzymam ruch.
Ta.
<laughs> Pod górkę ma, za ciężko. <laughs> Jedziesz, dobrze. Ciśnij.
Stronger, stronger.
Brawo. <laughs> Jej!
Good job.
Kontynuuję jazdę u teściów w restauracji. Tutaj loteria siostry nie cieszy się powodzeniem, a tam przed chwilą widziałem, że ktoś grał, ale chyba przegrał, bo już poszedł. Ale to musisz powiedzieć pani, co chcesz. What would you like to buy?
I want this one.
Chcesz to? No to musisz pokazać pani. Bierzesz, pokazujesz pani, że chcesz to kupić.
Yeah.
Pramroj? Okej. Trzymaj, ja będę odkręcał. Trzymaj mocno, musisz trzymać mocno. Dawaj, trzymaj. Eee! Nie, dobra, to tata podtrzyma. Odkręcę, przepraszam. O, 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 dobra, teraz trzymaj, trzymaj. Proszę bardzo, wyciągasz. Ten? Czekoladowy. Dobra, zakręcamy. Proszę bardzo. Co mówimy do pani?
I want two one.
Nie, jeden, dwa. To bezczelność.
But I want candy now.
O, kończyran?
I want candy.
Nic z tego. Chodź, zobaczymy, co mama robi.
Open it.
Bo ja mam... Ja już wiem, co robi, bo już widziałem to przed chwilą. Gra w domino na hajsy.
Mommy.
I przegrywa. E, przybył demon. E, swoje, swoje pojawienie obwieszcza wszystkim, rzucając samochodami każdego. I wszędzie.
Okej. Dobrze, to nie jest Hulk. Yy... Rzucałby prawdziwymi. Wraca, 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 idzie. Może we mnie sieknie. Co tam, demon? Wujka chyba nie rzucisz, nie? A jednak, dzięki. <laughs> Ty to jesteś gamon. Teraz wbił do pani tam, która sprzedaje loterię i po klawiaturze zaczął jej stukać. To jest napierdził, naprawdę słowo daję. Próba przy... <laughs> przywiązania go. W sensie oczywiście metaforycznym. Poprzez oglądanie telefonu i bajki. <laughs> To jest prawdziwy demon, słowo daję. Już zmienia, już mu się nie podoba bajka, już. Zaczęło się przeobrażanie mojej rany. Teraz jest ten etap takiego swędzenia bardzo mocnego. Staram się nie rozdrapywać, ale nie zawsze się udaje. Swędzi strasznie. Co, kochanie? <laughs> Co to miało znaczyć? Ty mów do mnie w jakimś normalnym języku. Chodź, Juny, jedziesz, jedziesz. Jedziesz. Co za towar tu wieziesz, co? Coś ty tu przywiozła. Demona żeś przywiozła. Powinnaś wiedzieć, co wozisz. Znów uciekł, za ciężko z demonem.
ខ្ញុំចាក់ទៅសប្បាយ
Hmm. Dobra, demon już poszedł. Już go nie ma. Proszę, jaka zabawna historia. Już mieliśmy wracać do domu. Dosłownie, no może trzydzieści sekund temu. I nagle, jak z... nie wiadomo, wyjęty spod poduszki. Daje ostro, co? Chyba poczekamy. Taka historia. Trzeba trochę przeczekać. Nie ma wyjścia. Ja się nie ruszam. Ale ta wariatka swoje musi odstawić. Ściągnęła koszulkę i wybiegła na deszcz. Brawo. Juny, jesteś naprawdę wyjątkowa. Juny prosi mnie o miskę. Proszę.
<laughs> To jest, to jest totalna wariatka. <laughs> Po kim ty to masz? Świr. <laughs> Właśnie przyjechaliśmy do domu. No troszkę pada jednak ciągle, ale najgorsze jest to, że ciuszki, które miały już być suche, no niestety. Dobra, zdejmuję je chyba. Trzeba ściągać. Tharong będzie teraz robiła ee, proszek z chili, nie zapomniałem, jakby to nazwać. Na razie mamy suszoną chili, którą podsmaża na patelni. To jest jakby punkt wyjścia do, do tego, a później będzie to mieliła. Tak? Later you will blend it.
Yeah.
Później to zmieli i będzie z tego e, po prostu prosz, sproszkowane chili. E, tutaj czeka nas jeszcze troszeczkę jedzenia takiego e, morskiego, czyli seafood.
It's not enough chili in here.
A tu Tharong przygotowała sobie wypasione żarełko, czyli <laughs> kraby, kraby yy, marynowane. No, będzie pięknie. Dobrze, to smacznego.
Oh my god.
<laughs> Cały czas jeszcze mokre włosy ma. <laughs> Zobaczcie, dopiero co wróciła. Dobrze.
Still need some chili.
Need some chili. Okej, no to chili wjeżdża za chwileczkę. Chciałem sobie podjeść utopeńce e, pod e, szczypiorek i marynowany imbir, który mam tutaj. W sumie to się komponuje naprawdę rewelacyjnie, ale zaniepokoiła mnie ta jedna parówka. To jedno spojrzenie. Przecież ona się na mnie gapi. Niby się uśmiecha, ale jednak się gapi. O co chodzi? Kochani, chciałem przeczekać ten deszcz, żeby nagrać pożegnanie we względnej ciszy, ale tego się nie da zrobić. Po prostu rozpadało się i koniec, będzie tak pewnie lało co najmniej do rana. Zatem krótko i na temat. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam serdecznie na jutro, na kolejny odcinek, albo na kolejny odcinek dzisiaj. Dzisiaj po południu. A teraz spokojnego dnia wam życzę. Żegnamy się. Do zobaczenia, cześć!